Cześć! Dzisiaj niesamowicie trudny, ogromnie zaawansowany subjunctive mood. Ale jak to mówią, nie taki diabeł straszny. Witam bardzo serdecznie na kanale. I suggest that she clean her car. They request that I be on time. I it is essential that he not leave the house. To wszystko przykłady subjunctive mood w języku angielskim. Tak, tego owianego złą sławą, tego służącego do straszenia dzieci i spędzającego sen z powiek wszystkim uczniom języka angielskiego trybu łączonego. Bo tak właśnie subjunctive mood tłumaczymy na język polski. I nie wiem, czy już zauważyliście, co takiego strasznego w nim rzeczywiście jest, ale chyba czujecie, że te zdania są jakieś nie halo. She clean? A gdzie końcówka S? He not leave? A to już doesn't nie obowiązuje? To nie powinno być he doesn't leave tutaj przypadkiem? No i przede wszystkim I be? Co to za odmiana być? I be, you be, he be, she be? Przecież to jest wszystko niepoprawne. Otóż, moi drodzy, to właśnie jest poprawne. I to jest właśnie subjunctive mood. Subjunctive mood, w którym czasowniki sprowadzane są do najbardziej podstawowej formy i w takiej zostają w każdej osobie. Co, nigdy się z tym nie spotkaliście? To w sumie nic dziwnego. To jest forma bardzo oficjalna i bardzo rzadko występująca w takim potocznym, codziennym języku angielskim. Ba, nawet w języku bardziej formalnym, bardziej elokwentnym nie korzystamy z niej zbyt często. Właściwie mogę zaryzykować stwierdzenie, że poza naprawdę bardzo sporadycznymi sytuacjami, których być może nawet nie zauważycie, spotkacie się z trybem łączącym głównie na testach, sprawdzianach i innych certyfikatach. To jest właściwie temat z poziomu B2, a nawet B2+ i C1, czyli dość zaawansowany. I w związku z tym przyjmuje się, że to jest dość trudne, podczas gdy całe to zamieszanie można tak naprawdę wyjaśnić bardzo, bardzo łatwo. Dlaczego tak jest? Dlaczego w tych wszystkich trzech zdaniach mamy goły zupełnie czasownik, mamy zupełnie gołą formę bezokolicznika? Otóż te zdania w całości, w oryginale wyglądają nieco inaczej. I suggest that she should clean her car. They request that I should be on time. I it is essential that he should not leave the house. A więc przed czasownikiem w tej gołej, w tej zupełnie podstawowej formie postawiliśmy czasownik modalny should. I przyznacie, że wtedy ta goła podstawowa forma ma dużo więcej sensu, co? Czyli I suggest that she should clean her house. Albo po wyrzuceniu tego should, I suggest that she clean her house. They request that I should be on time. Albo po wyrzuceniu tego should, they request that I be on time. I it is essential that he should not leave the house, albo po wyrzuceniu tego should, it is essential that he not leave the house. Możemy sobie spokojnie przyjąć, że te pierwsze zdania, te bez tego modala, tak naprawdę ten modal w sobie mają, tylko go nie wypowiadamy. I właściwie mamy z głowy. Co, dalej brzmi dziwnie? No tak, ale to jest poprawne. I suggest that she clean. They request that I be. It is essential that he not leave. Czy jednak my musimy się pozbywać tego should? Albo jeszcze inaczej, czy w takim razie możemy nie pozbywać się tego should? Możemy. Możemy powiedzieć i tak, i tak. Ale chciałbym, żebyście wiedzieli, że jeżeli przyjmiemy, że ta pierwsza opcja jest dość rzadka i bardzo formalna i elokwentna, to ta druga jest jeszcze rzadsza. Jeszcze rzadziej usłyszycie, jak ktoś tak mówi. Raczej pamiętajcie, że to się po prostu stąd wzięło, że tam wyrzuciliśmy modala. On niby jest, ale go nie mówimy. I kiedy zdamy sobie z tego sprawę i kiedy ułożymy to sobie w głowie, to nagle ten cały subjunctive mood przestaje być w ogóle straszny. Tak, dalej brzmi dziwnie, I be, ale przestaje być straszny i skomplikowany. Zresztą cała ta komplikacja, cały ten niepokój związany z subjunctive mood związany jest głównie z trzecią osobą liczby pojedynczej i z czasownikiem być, bo faktycznie wychodzą nam tutaj takie kwiatki, nie? Brak końcówki s i be z każdą osobą takie samo. Ale gdybyśmy wzięli dowolny inny czasownik i dowolną inną osobę niż trzecia osoba liczby pojedynczej, to nawet byśmy nie zauważyli, że to jest subjunctive mood. Zobaczcie. She recommends that you do your homework w ogóle nie wygląda nietypowo, w ogóle nie wygląda dziwnie. A to też jest subjunctive mood. Tylko że w tym przypadku czasownik i tak w podstawowej formie będzie wyglądać dokładnie tak samo, bo w tym przypadku nawet jeżeli dodamy should, to do dalej będzie do. She recommends that you should do your homework. Should you? Tak naprawdę tylko w przypadku trzeciej osoby liczby pojedynczej i w przypadku czasownika być jest tu coś nietypowego, jest tu coś dziwnego. Cała reszta co luz. Pewnie nawet nie wiecie, ile razy stworzyliście już w życiu tę niesamowicie skomplikowaną konstrukcję. Ale wiem, co pewnie teraz część z Was sobie myśli. Patrzycie na to i myślicie, cholera, jeżeli dopiero w ten sposób jest to poprawnie, to ile ja razy tworzyłem, tworzyłam podobne zdanie i robiłem, robiłam to źle. Przecież ja bym tu zdecydowanie postawił tę końcówkę i zdecydowanie odmieniłbym czasownik być. Pozwólcie, że was uspokoję. I suggest that she cleans her room z końcówką s. They request that I am on time z odmienionym być. A nawet it is essential that he doesn't leave the house też są poprawne. Tak też mówią native speakerzy. Pewnie nawet częściej niż w tym całym subjunctive mood. Fakt, jeżeli znajdziecie się na jakimś teście, na jakimś egzaminie, na jakimś certyfikacie i wyczujecie te klimaty, to lepiej subjunctive mood stworzyć. Ale w takim normalnym, codziennym życiu, w normalnej, codziennej komunikacji nikt sobie tym nie zaprząta głowy. Szczególnie, że w przypadku większości osób i większości czasowników W ogóle tego nie widać. Tak, subjunctive mood, tryb łączący, to tylko te pierwsze zdania na tablicy. Ale pamiętajcie, że one tak naprawdę używane są w sytuacjach bardzo formalnych i na sprawdzianach. Super przydatne. Okej, wiemy, jak to stworzyć, wiemy, dlaczego to wcale nie jest aż takie trudne. Should, should, should. To teraz jeszcze skąd wiedzieć, że w danej sytuacji, w danym zdaniu właśnie z tego subjunctive mood powinniśmy skorzystać? Kiedy my w ogóle z tego korzystamy? Wtedy, kiedy chcemy coś komuś zasugerować, wyrazić naszą opinię, konieczność, naleganie, prośbę lub rozkaz. Co w większości przypadków z kolei oznacza, że musimy po prostu być uważni, musimy być ostrożni po czasownikach suggest, request, insist, order, recommend, propose i think. A także kiedy mamy do czynienia z wyrażeniami it is essential, advisable, desirable, preferable that. O, czy my możemy to czasem w ogóle usłyszeć w jakichś piosenkach albo, nie wiem, chociażby w jakichś filmach? W jakichś filmach tak, jak się bardzo pogrzebie.
What's happened here, Detective Foley, is you got yourself in the middle of a federal investigation.
What is this, income tax? The fucking guy in the truck just shot a Detroit police officer.
And it's very important he not be apprehended at this time.
It is very important that he not be apprehended. To jest bardzo ważne, żeby go nie aresztować, żeby go nie pojmać. Właściwie to rzeczywiście moglibyśmy tu jeszcze dodać important. Tada! Bo wiecie, to są przykłady, takie często używane, ale jest więcej. Nie jakoś strasznie dużo, ale jeszcze kilka podobnych się może zdarzyć. A wracając do zdania z filmu, zwróćcie uwagę, że mówił to agent FBI, a w dodatku film jest z lat 80. Film świetny, Glina z Beverly Hills, część trzecia, ale jednak już trochę stary. Przepraszam wszystkich urodzonych w latach 80. Face it. Co zgadzałoby się nam z tym, co już powiedzieliśmy do tej pory o tym, kiedy będziemy z subjunctive mood korzystać. No, co? Takie trudne? Jak się w głowie dołoży to should, to myślę, że jednak nie. Na spokojnie. Jeżeli ktoś chce sobie zapauzować i print screenować, to może być odpowiedni moment, ale jeżeli ktoś jest na to na przykład zbyt leniwy, to zapraszam już za chwilę na Instagrama Rock Your English, gdzie będzie zdjęcie tablicy zrobione przeze mnie. Zresztą tak w ogóle zapraszam na Instagrama Rock Your English, to naprawdę fajny Instagram jest. Zapraszam też na TikToka, zapraszam na Facebooka, nawet czasem na Xa. Wszędzie tam można znaleźć profil Rock Your English i wszędzie tam można czegoś o języku angielskim się dowiedzieć i wszędzie trochę inaczej. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do komentarzy. Ja staram się je wszystkie czytać, staram się odpowiadać, staram się reagować, nawet jeżeli czasem z opóźnieniem, mniejszym lub większym. W każdym razie dodanie komentarza, tak jak i dodanie łapki gdzieś tutaj pod spodem, naprawdę bardzo pomaga w tym, żeby ten odcinek się niósł i żeby kanał się rozwijał. Także bardzo, bardzo serdecznie z góry za to wszystko dziękuję. Przede wszystkim jednak zapraszam bardzo serdecznie tutaj na kanał już za tydzień na kolejny odcinek Rock Your English.
Aha! Jeżeli chcesz być na bieżąco z tym wszystkim, co dzieje się na kanale, między innymi z takimi ciekawymi konstrukcjami jak subjunctive mood, chociaż jest tu też trochę bardziej przydatny content, a z jakiegoś powodu jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to bardzo serdecznie zapraszam tutaj. Tam na stronę zapraszam, jeśli chcesz poznać ofertę moich kursów grupowych na żywo online, a tu jeśli chcesz się dorzucić do kawy. See ya!